Dzień dobry Państwu, dzisiaj będziemy robić burgera z mięsem wieprzowym. Chude mięso mielone z szynki. Do tego cebula, ogórek konserwowy, ser cheddar, może być jakikolwiek inny, akurat taki mam i taki lubię, sałata lodowa. Sos, bardzo pasuje do burgerów, sos Tysiąca Wysp, czyli taki podobny do sosu z Big Maca, ale nie posiadam akurat. I to jest nowy produkt, który znalazłem w Biedronce, który jest wyborny. To jest niesamowite, ale już wcześniej w serii tester pokazywałem Wam sos czosnkowy z napisem Wege, który smakował tak samo jak normalny sos czosnkowy, który nie miał napisu Wege i był również w tej samej cenie, mniej więcej, może tam 50 groszy różnicy. I ten produkt, sos z jalapeno, jest wyborny i również jest tani. Tu mamy jeszcze bardzo zbliżony produkt, sos z chili z napisem Wege. Minimalnie gorszy od tego z jalapeno, ale różnica jest marginalna. Wyborny i tani. Nie wiem, jaka firma to robi, bo to jest wyprodukowane dla Biedronka, czyli to jest jakaś tam marka Biedronki, także ciężko określić, ale zazwyczaj takie wyborne sosy są robione przez, nie wiem, Heinza i kosztują o wiele więcej niż ketchup, a te są tanie, dobre w Biedrze. Polecam. Wszystkie produkty, za wyjątkiem tej oto bułki, można kupić w Biedronce. Sałata lodowa, szynka, cebula, ogórek kiszony, ser cheddar, mięso mielone z szynki wieprzowej, olej kujawski i bułka hamburgerowa. Bułka hamburgerowa taka. Ale mam jeszcze drugą bułkę alternatywną, to już bułka, która pochodzi z piekarni Kłos. Ta bułka bodajże się nazywa bułka z ziarnami, czy jakoś tak. Piekarnia Kłos moja ulubiona, więc będą dwa burgery. Jeden będzie z bułką burgerową, taką klasyczną, chemiczną, miękką, a druga będzie z bułką już pełnoziarnistą. Także olej już się tutaj rozgrzewa i zaraz będziemy wsadzać na to burgery. W międzyczasie dodam jeszcze, szanowni państwo, że ostatnio na rozmowie handlowej dostałem coś wreszcie użytecznego, coś co zjem, a nie alkohol. <laughs> Bo ja już mam dość dostawania wina, które później i tak oddaję moim znajomym. Tym razem wreszcie dostałem produkt, który użyję. Miód. Niebywałe, czyli można dać coś innego niż alkohol albo kawa z ekspresu na rozmowie handlowej. Niebywałe. Także jestem wdzięczny, że wreszcie dostałem coś sensownego. No wiadomo, czasami się zdarzały też inne sensowne produkty, jak na przykład kiedyś opowiadałem o pistacjach solonych z Czech. Także ładujemy już te trzy mięsa mielone uformowane za pomocą dłoni na patelnię. I proszę Państwa, smaży się. To również może być mięso, które jest mięsem na przykład wołowym. Czasami takie jest w Biedronce. Albo wcześniej robiłem mięso wieprzowo-wołowe.
Było w promocji 2 za 1 i tam było 80% mielonego mięsa ze świni i 20% z krowy. To, co ważne, żeby to nie było mielone mięso z kurczaka, bo próbowałem, bo ja zawsze wszystko próbuję robić z kurczakiem, bo uważam, że lepiej smakuje i jest tańszy i zdrowszy niż krowa czy świnia, ale mięso mielone z kurczaka, z piersi z kurczaka jest za chude i ten <laughs> kotlet wyszedł taki suchy, jak jakiś styropian. To nie było w ogóle miękkie, nie pasowało. Kurczak dużo bardziej pasuje do tych moich dań, gdzie dodaję pomidory z puszki, makaron, ryż i tak dalej. I to się wszystko wymiesza i to nie przeszkadza, że kurczak jest suchy, ponieważ on jest otoczony innymi płynami, powiedzmy, z tego, na przykład z tych pomidorów, czy z pieczarek, to się wszystko komponuje, jakaś fasola. A tutaj niestety mięso z kurczaka nie nadaje się na burgery, bo jest za suche. Musiało być w jakiejś panierce ewentualnie, ale ja jeszcze <laughs> nie pojąłem umiejętności robienia panierki, bo no to nie jest nic trudnego, ale nie chciało mi się na to marnować swojego czasu, żeby się tego uczyć, bo wolę zrobić coś szybko, zamiast się pieprzyć z panierką. Także <laughs> to w swoim czasie, może za 2 lata będę robić burgery takie ala jak chicken burger w McDonaldzie w panierce z kurczaka, ale bez panierki kurczak jest za suchy. Generalnie, na co czekamy? Czekamy na to, żeby na drugą stronę odwrócić te burgery i wtedy na każdy z tych burgerów damy plasterek cheddara. Bardzo dobry jest też ser w Biedronce, który wygląda w taki oto sposób. Ser królewski. Ser królewski i ten właśnie cheddar to są dwa najlepsze produkty, jeżeli chodzi o sery. Takie w plasterkach standardowe. Szanowni Państwo, takie mięso generalnie powinno się usmażyć jednego dnia, a nie na raty, ale dzisiaj usmażę je na raty, czyli dzisiaj część i jutro drugą połowę. Spokojnie przeżyję. Nie takie rzeczy już robiłem w swoim życiu i przeżyłem, ale generalnie no, nie powinno się tego otwierać i zostawiać. Co do tego sosu wege, to jeszcze dodam, że istnieje jedno bardzo dobre i bardzo tanie danie, które jest wege, no i są to frytki. Dokładnie. Aczkolwiek jeżeli chodzi o coś, co jest produkowane z napisem wege, no to ten sos ma pierwsze miejsce. Zarówno jakość, smak i niska cena. To jest coś pięknego, ale niestety widziałem go tylko 2 razy w Biedrze. Kupiłem ich chyba z 10. Całą po prostu resztkę kartonu wziąłem. I ciekawe, kiedy będzie nowa dostawa, czy w ogóle będzie. Muszę iść do drugiej Biedronki i sprawdzić, czy tam będą, bo to autentycznie lepiej smakuje niż ketchup. A bardzo ciężko jest znaleźć coś lepiej smakującego niż ketchup wśród sosów. Lub sos barbecue, bo ketchup i sos barbecue to jest generalnie topka. Także będę poszukiwać w różnych Biedronkach tego produktu.
I patrzcie, jak się smaży. A teraz możemy sobie ułożyć ogóreczki. Pyk, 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 pyk. Ta bułka hamburgerowa ma większą średnicę niż ta bułka z piekarni, więc się więcej ogóreczków mieści, ale też plasterki na tej bułce z piekarni akurat się trafiły większe. Więc to jest też po części takie złudzenie. I jeszcze zmieścimy jeden. Oj, niech będzie. Patrzcie, jak na bogato. Cebulka. Pyk, pyk, pyk i pyk. No i na koniec będzie sałata, ale na razie czekamy. Do tego sól i pieprz. Innych przypraw nie potrzeba. No i czekamy, aż to się zrobi. No filozofii nie ma, robi się to bardzo szybko. Proste danie, ogólnodostępne. I oczywiście to nie musi być bułka hamburgerowa. Ja ją tutaj wziąłem, żeby było po prostu tak stylowo, skoro mówimy o burgerze, to bułka hamburgerowa, ale generalnie lepiej jeść takie pieczywo, bo jest po prostu zdrowsze i też lepsze w smaku. Ale no tu dałem wam dwie opcje. Pieczywo lepiej jednak jeść z piekarni niż te z Biedry. A jak już jecie bułki z Biedry, to wam pokażę, jakie są dobre jeszcze. To jest bardzo dobra bułka z Biedry, nazywa się bułka rodzinna. Chyba. Tak w każdym razie wygląda. Jest bardzo dobra i też ma dobry kształt do burgerów, żeby uformować takiego oto mięsnego burgera i wsadzić do bułki. I będzie smakować lepiej niż bułka hamburgerowa i jest tania. A najlepsze bułki są w piekarni Kłos, które się nazywają wieloziarniste. Natomiast ta bułka o kształcie takiego pseudo zaokrąglonego romba albo rombu, jakkolwiek się to odmienia w języku polskim, bo to jest zagadka, czy się dopełniacz robi z A czy z U na końcu, tego nie wie nikt poza jakimiś profesorami, to ta bułka po prostu nie do końca jest adekwatna do tych burgerów, bo one po prostu mają taki kształt bardziej okrągło-kwadratowy, a nie rąbczasty, więc ona lepiej pasuje do zwykłej szynki na przykład, czy do czegoś pokrojonego na plasterki, na przykład mięso z uda z patelni pokrojone na plasterki, jak w jednym odcinku pokazałem, gdzie testowałem wino Konrad za ponad stówę. Więc w tym przypadku ta bułka z piekarni Kłos bardziej pasuje, mimo że preferuję w smaku tą. Ta bułka z ziarnami jest bardziej chrupiąca i jest mniejsza, a mimo że jest mniejsza, to kosztuje chyba tylko 10 groszy mniej, a ta jest znacznie większa. Więc no generalnie bardziej polecam jeść tą, ale kupuję tą, gdy tej nie ma. No i tak jak mówię, dzisiaj akurat ta bułka bardziej pasuje do dania. Także jeżeli ktoś chce tanie bułki z Biedry jeść, to wszystkie, które tam testowałem, które były, to ta najlepiej smakuje. Tylko że to jest pieczywo białe, nie? To nie jest żadne wieloziarniste. Więc pamiętajcie o tym, że to nie będzie jakiś szczególnie zdrowe dla waszego organizmu. Niemniej jednak na pewno lepiej <laughs> jeść taką bułkę niż taką bułkę. Pamiętajcie o tym. Dobra, to już się zrobiło, aż się tu lekko widzicie przyczepił do patelni ser cheddar, także wyłączamy patelnię i odczekamy chwilę, aż to się ostudzi lekko i wsadzamy do bułeczki. Proszę Państwa, burger już nałożony na bułeczki. To jest dla mnie zagadka, czy ser stopiony na patelni usmażony jest mniej zdrowy niż ser surowy. Próbowałem kiedyś to znaleźć, <laughs> ale sprzeczne informacje znalazłem w necie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem diety, to spędzanie czasu, żeby dojść do jakiegoś miarodajnego źródła na temat nabiału, to jest kuriozum. Żeby otrzymać informacje na temat wartości odżywczych nabiału, w sensie czy to jest zdrowe dla organizmu, czy niezdrowe, to jest tak kontrowersyjny, nie wiedzieć czemu, temat w sieci, że <laughs> można spędzić 100 godzin i nie znajdzie się wszystkich odpowiedzi, jakie człowiek szuka. No najlepsi są, wiadomo, jacyś profesorowie, którzy są, powiedzmy, w środku tego spektrum dietetycznego, czyli bardziej proponują takie logiczne rozwiązania dietetyczne, jak na przykład dieta śródziemnomorska, a nie full wege albo keto. To są takie bardziej skrajne, bo keto ci powie, że ser sprawi, że wszystkie choroby świata znikną z twojego organizmu, a z kolei gościu za wege ci powie, że jak zjesz ser, to dostaniesz raka i ci serce stanie. Więc generalnie najlepiej słuchać tych ludzi, którzy są wyśrodkowani, czyli no, między innymi dieta śródziemnomorska. Natomiast jeżeli chodzi o dyskusję o tym, czy ser usmażony, czy surowy, który z nich jest bardziej szkodliwy, czy jednak są takie same, tak? Czy ser smażony jest taki sam jak surowy, czy jest bardziej szkodliwy? Żeby znaleźć tą informację z jakiegoś sensownego źródła, z jakichś badań, z jakimś przypisem, no powodzenia. Jak ktoś ma takie badanie, to proszę mi wysłać w komentarzu, bo mi się nie udało znaleźć. No ale to nie jest potrawa, którą jem codziennie, więc nie umrę od tych 3 plasterków sera usmażonych. Niemniej jednak no jest to informacja, do której nie udało mi się po prostu dojść. Wiadomo, taki smażony ser kojarzy się z <laughs> Amerykanami, którzy są grubi, ale no, oni nie jedzą 3 hamburgerów, tylko jedzą ich 30 tygodniowo, więc no jaki styl życia, taka waga, tak? Także to też nie jest żaden argument. Bo jak wiadomo, można wypić jedno wino w ciągu miesiąca i nie być alkoholikiem, a można pić 2 wina codziennie i być alkoholikiem. Więc również to, że ktoś pije alkohol, nie oznacza od razu, że ma niezdrowy tryb życia. Tyle, co chciałem powiedzieć. Ale tak generalnie wygląda ten burger, szanowni państwo. Ja wiem, że on jest wyborny, bo już go jadłem.
Wielokrotnie, więc nie muszę go testować ponownie. To jest sprawdzone danie. Polecam. Widzicie, jaki wysoki? Moje zdolności kulinarne ewoluowały na przestrzeni ostatnich lat. Pamiętam, jak wrzucałem pierwszy filmik o gotowaniu, jeszcze jak mieszkałem w stolicy Śląska, na starym mieszkaniu, to wrzucałem <laughs> filmik, w którym wrzuciłem do wody paluszki rybne i to był tak zwany, w cudzysłowie, rosół z paluszków rybnych i to było ohydne, nie dało się tego jeść. Ale dla testu chciałem zobaczyć, jak to będzie smakować. Rozwaliła się ta panierka z tych paluszków, wszystko to napęczniało wodą i poszło w śmietnik. A tutaj patrzcie, jakie danie. Jezus Maria. Aż zrobię to tak. Patrzcie, jaki depth of field iPhone tutaj zrobił, jakie przybliżenie, jakie rozmazanie tła. Czy to nie jest piękne? To jest arcydzieło kulinarne. Także polecam, naprawdę. To jest tania potrawa, szybka do zrobienia. Wszystkie produkty, jeżeli chodzi o zwykłe bułki z Biedry, znajdziecie w Biedrze, no i te mięsa, sosy i tak dalej. No jak chcecie lepszą bułkę, no to musicie się udać do piekarni. W każdym razie nie potrzebujecie żadnego Kauflanda, Lidla, Netto, Aldika, Dino i nie wiadomo jeszcze czego. Oczywiście w tamtych sklepach te produkty również będą. To nie jest żadna kryptoreklama Biedronki, po prostu mam Biedronkę blisko domu i tylko i wyłącznie dlatego tam chodzę, bo generalnie no, mimo wszystko Kaufland jest najlepszym sklepem, bo tam jest po prostu wszystko. Natomiast Biedra jest po prostu blisko. Także polecam to danie i do zobaczenia.